Dobra. Yy, siema, dobra, kupuję gifta mojemu koledze. No, remisowaliśmy, dołączę do naszego teamu B D S. Znaczy boss, nieważne. Yy, dobra. I tu jest dowód mm, w tym formie filmu, bo zremisował, no to dostaje emotkę za dwieście. Więc wysyłamy mu. Dobra. Yy. Czekaj, jak się nazywałeś? Dobra, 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 nieważne, dobra. Yy, dobra. Kontynuuj. Dobra. No i wyślij. No. Pokaż nam emotkę. Dawaj. Załóż. Załóż i pokaż widzom. Ale nie to. No. Więc zostawcie suba i lajka. Już są trzy osoby. Piszcie w komentarzu, kto chce dołączyć. I nara!